A w dzisiejszym odcinku Dila rozwaliła podkowę. Zaczynamy obozy zimowe w Rio. Prima ma wiele alergii i ja również zrobiłam sobie testy. Opowiadam o moich traumach. Prowadzę wraz z dziewczynami konferencję PZJ-u. Hejo, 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 z tej strony Aleksaa. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale o 7:30 w poniedziałek. O, sorry za syf. Słuchajcie, dzisiaj będzie się bardzo dużo działo i przez najbliższe 3 dni będzie się bardzo dużo działo, także stwierdziłam, że będę Wam nagrywać vlogi, aby być z Wami na bieżąco. Jest tak, 7:30, dlaczego już wstaliśmy? Po pierwsze, Dila ma zaraz kowala, bo wygięła całą podkowę. Nie wiem, jak ona to zrobiła, jest odsunięta od kopyta i wygięta, nie mam pojęcia. Po drugie, zaczęliśmy nasze zimowe obozy w Rio Grande i idziemy dzisiaj obudzić młodzież garnkiem. Nasz popisowy numer. Po trzecie, muszę Wam opowiedzieć o alergiach Primy, bo ostatnio zapomniałam. Po czwarte, jest dzisiaj dla mnie bardzo duży dzień, wielki, bo będę prowadzić konferencję na targach poznańskich, konferencję PZJ-u. Także no, zabieram Was dzisiaj ze sobą i idziemy do stajni. Takie widoki od rana to ja lubię. Dzisiaj będzie piękny dzień. Dzień dobry, piękne koniki. Dila zarżała! Dilusia, ty mnie kochasz. Ty mnie kochasz. Dzień dobry. Dzień dobry, złośnico. Dzień dobry. Dzień dobry, słodziutka. Wypuściliśmy od razu przy okazji źrebaczki na padok i zobaczcie to. Źrebaczki o wschodzie słońca pięknym. Już sobie jedzą sianko. Matko, jak jest pięknie. Jednak opłaca się wstawać rano dla takich widoków, a nie o 13 jak codziennie z Matim. <laughs> Bo jest przepięknie. Co tam, koniki? Ale macie dużo sianka, co? A tam Epika nawala kółka w jedną i w drugą stronę. O, i w drugą. Nienormalna. Ale piękne jesteście. A ty patrzysz na Epikę, tak? Co ona robi? Co ona odwala? Wy takie grzeczne jesteście. Ojejku, Primuś, jak ty pięknie wyglądasz w tym świetle. O matko, teraz. No przepięknie. Przepięknie. Wyszły pierwsze promienie i zaczynają mi oświetlać pięknie na pomarańczowo twarz. <laughs> Słońce! Kowal już przyjechał, a ja wam pokażę Dili podkowę. Patrzcie, tu jest cała odgięta od kopyta i jest przekręcona. Tak trochę, bo to bardziej nachodzi na kopyto z prawej strony. Ja nie wiem, co ona zrobiła. Dobra, Dilusia ogarnięta, podkowa przybita i teraz ma raj z siankiem. A my idziemy do dzieciaków. Ała.
Pobudka!
Przecież oni nie śpią.
Czemu wy już nie śpicie? Idziemy zobaczyć, jak pierwszy domek.
Nie, ja idę na słodycze, masz.
No, najpierw siadanie, <laughs> potem słodycze, Mati.
Co macie dobrego?
Pobudka!
Cześć, Mati! Wejdziesz się ogrzać?
Tak.
Wyjeżdżam na chwilę z Rio, a to dlatego, że jadę na badania krwi i to się łączy teraz z alergiami Primy, więc Wam szybko opowiem. Zrobiłam Primie takie same badania alergiczne z krwi, jakie miała Dila. Dlaczego? Po pierwsze, no bo jest obciążona genetycznie przez Dilę, także trzeba było zbadać, aby wyeliminować już alergeny, aby nie doprowadzić do kolki. Po drugie, miała już zaczerwieniony żołądek, bo widzieliście na gastroskopii tam kiedyś, że nie miała jeszcze wrzodów, ale ten żołądek miała czerwony i to prawdopodobnie właśnie od podrażnienia przez jakiś alergen już. Po trzecie, ostatnio dałam jej dosłownie garść lucerny, a ona następnego dnia się strasznie gryzła po nogach, czyli to też jest objaw alergiczny. Także zrobiłam jej testy alergiczne, aby, wiecie, mieć pewność, na co jest uczulona i jej tego nie dawać, aby nie rozwinąć z tego jeszcze większych chorób, bo alergie mogą prowadzić do astmy, zapalenia jelit, jeszcze większych wrzodów i ogólnie do dużo, dużo, dużo więcej różnych chorób. No i przyszły wyniki krwi Primusi. Prima jest uczulona na owies, pszenicę, soję, kukurydzę. A, jeszcze jedna rzecz. Na 5 rzeczy. A, no i oczywiście na lucernę. Soja, kukurydza, owies, pszenica, lucerna. No także Prima musi mieć wszystko to wyjęte z diety. No Dila na lucernę nie jest uczulona, no i dobrze, no bo konie wrzodowe no jedzą lucernę, bo to dobrze wpływa na żołądek. No niestety Prima lucerny jeść nie może, bo zjadła dosłownie tylko garść i po prostu już wyszła jej duża reakcja alergiczna i drapała się po nogach, gryzła się wręcz po nogach. No i ja stwierdziłam, że od nowego roku biorę się za siebie i robię sobie też wszystkie badania, bo moje zdrowie też trochę podupadło ostatnio trochę, także jadę teraz na badania krwi ogólne, ale dodatkowo jadę też na badania pokarmowe, na nietolerancje pokarmowe z krwi właśnie. Jadę do laboratorium i tam jest pakiet na 284 produktów żywności i zobaczymy, na co ja jestem uczulona, bo ja czuję, że też jestem na dużo rzeczy uczulona. No ale zobaczymy. Za około 2 tygodnie będą wyniki badań, to Wam oczywiście też dam znać, na co jestem uczulona. A teraz już muszę kończyć, bo wyjeżdżam z Rio i wjeżdżam na drogę, także zaraz się widzimy na pobieraniu krwi. Dobra.
Krew pobrana, wracamy do dzieciaków. No i czekamy do 2 tygodni na wyniki. Przyniosłam Dilusi wody na padok, bo wszystko zamarznięte nadal, a pić im się już chciało. O, Epiczka też skorzysta.
Wróciłam do domu, umyłam się i zaczynam się przygotowywać na konferencję. Muszę sobie wyregulować brwi, bo jest już po prostu dramat. Trzeba jakoś wyglądać poważnie. W ogóle znowu mam tyle pryszczy, no i właśnie dlatego też zrobiłam testy na nietolerancję pokarmową, bo od tego też ma się dużo pryszczy, a jak wyeliminuję jedzenie, które mnie uczula, to na pewno to pomoże. No i w ogóle wiecie, że jak ja zjem jabłko, to mnie strasznie piecze gardło, piecze mnie język, tak drapie aż wszystko gardło i język. Ja myślałam całe życie, że to jest normalne, nie wiem czemu, ja myślałam, że każdy tak ma, jak zje jabłko, że go tak wszystko tutaj piecze od po prostu soku, który wydziela jabłko. A okazało się, że nie. Mati mnie ostatnio oświecił, że nie. I dlatego też mnie to skłoniło do tych badań na nietolerancje pokarmowe, bo ja też codziennie wstaję rano i od wielu lat mam tak, że jak wstaję rano, to mi jest niedobrze, mdli mnie po prostu, nie mogę nic zjeść, mam już dosyć tego uczucia, także stwierdziłam w tym roku, że się biorę za siebie i chcę się w końcu dobrze czuć i po prostu też mi się nic nie chce, szczególnie zimą, no ale no nie chcę tego uczucia czuć, że mi się po prostu nic nie chce i żebym tylko leżała w łóżku, bo trzeba coś z tym zrobić. No i Jezu, jak ja nienawidzę sobie brwi regulować, to tak boli, że wolę iść do kosmetyczki na wosk, ale już nie zdążę. Trochę zaczynam się denerwować przed tą konferencją, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja jestem strasznym introwertykiem. Może tego nie widać. Czasem to ukrywam, a czasem to wychodzi. Szczególnie jak jest duża grupa ludzi wokół mnie, to strasznie mnie to przytłacza, przebodźcowuje, ja się nagle zamykam w sobie, nie umiem wykrztusić słowa. Dlatego często mnie pytacie na spotkaniach, czemu jestem smutna albo czemu się nie odzywam, a ja mam po prostu taką czasem blokadę w sobie, że po prostu nie umiem nic powiedzieć i czuję się taka zamknięta i próbuję nad tym pracować, ale no ciężko to jest. <laughs> Mi czasem po prostu ciężko mi to przychodzi. Dlatego ja jakby co ja nigdy... Ej, co się stało z tym telefonem? Ja nigdy nie jestem smutna, tylko po prostu przebodźcowana, że tak powiem. No, także zaczynam się denerwować, bo tam będzie dużo ludzi, a ja będę do nich mówiła i to pewnie przez mikrofon. Także mój introwertyzm, moja introwertyczna, wiecie, o co mi chodzi, to moja druga strona da o sobie znać, to będzie dramat, bo <laughs> będę stała z tym mikrofonem w ręce i nie będę mogła się wysłowić, albo mnie tak sparaliżuje strach, że w ogóle na scenę nie wejdę.
Także trzymajcie za mnie kciuki, a ja walczę z moimi brwiami i z moją twarzą, która po prostu jest ostatnio w opłakanym stanie. Ale mam nadzieję, że jak wyeliminuję jedzenie, które mnie uczula, to jakoś dojdę do zdrowia i będzie lepiej. A z moim introwertyzmem to nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, iść na terapię? Bo w sumie też mnie to irytuje. Nawet mam czasem tak, że jak dużo ludzi do mnie mówi, na przykład czasem mam tak na obozach, że właśnie nagle dużo osób do mnie mówi i krzyczy i w ogóle coś tam, no jest taki chaos, to ja po prostu mi tak jakby strzela w mózgu. Nie wiem, jak to określić. Mam tylko pikawę i mi się robi biało przed oczami i mam takie ja pierdzielę, co się dzieje. No i dlatego też czasem odchodzę na bok z takich dużych grup, aby po prostu się odtriggerować, czy jak to się mówi, się uspokoić i dojść do siebie i potem znowu wracam. Nie wiem, czy wam to kiedyś mówiłam, chyba nie, ale teraz już wiecie, że ja się najlepiej czuję sama ze sobą, przed kamerą, najlepiej jak jeszcze nikogo nie ma i jak gadam do was, tak jak teraz, to tak się czuję najlepiej, najbardziej komfortowo. No ale też uwielbiam się z wami spotykać i muszę te granice swoje pewne przełamywać. Dobra. Nawet okej wygląda, ale zawsze w ogóle mam tak wrażliwą twarz, że jak tylko się podotykam, <laughs> gadam z ludźmi.
Co ty tu robisz? W samych gaciach?
Nie widać, że mam same gacie, mam bluzkę. To jak tylko ją dotknę, to robi się czerwona i to jest też dramat. Dobra, zaraz będziemy wybierać stylówę, bo też nie wiem, co ubrać. Dobra, kochani, jestem gotowa. Tak, klasycznie. Nic do ciebie. No, nałożyłam trochę tapety na ryj. Jezu, cicho, bądź nagrywam! Nałożyłam trochę tapety na ryj, żeby jakoś wyglądać. Biała kurteczka, białe body, szare dżinsy i no, jedziemy na konferencję. Aleksaa w makijażu to jak jakaś zupełnie inna Aleksaa.
One się kłócą, gdzie każda powinna usiąść. Masakra.
Konferencja wypadła wspaniale. Na początku, w sumie przez większość czasu, strasznie się denerwowałam.
Ale jest
I ja myślałam, że ja głośno mówię, a potem no tak cicho mówiłam, że ledwo mnie było słychać, bo nie było tych mikrofonów. Ale udało się, uważam, w 100%. W ogóle to była pierwsza taka konferencja stworzona przez Polski Związek Jeździecki i wyszła naprawdę wspaniale. Wszystkie wykłady, które były prowadzone przez 2 dni przez różnych specjalistów, wszystkie były o dobrostanie konia, o jak najlepszym prowadzeniu konia i w treningu, i przez weterynarzy, i na zawodach, i sposoby treningowe, wszystko, wszystko zgodnie z tym dobrostanem konia, także naprawdę super, że w końcu PZJ wyszedł z taką inicjatywą i stworzył taką konferencję. Minus taki, że trochę za późno to ogłosili, bo 2 tygodnie przed konferencją i no ludzie nie mogli na to przyjechać, bo już mieli plany. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie również druga edycja, która będzie ogłoszona dużo wcześniej i jak najwięcej ludzi będzie mogło posłuchać tych wykładów, bo naprawdę wszystko było zrobione na najwyższym poziomie, także super. A po konferencji poszliśmy zobaczyć ambasadorkę Silwear, Zuzię, która dostała nominację do kadry narodowej na ten rok i poszliśmy jej kibicować. <laughs>
Uwaga, jesteśmy chwilę po konferencji, po panelu dziewczyn. Proszę o pierwsze wrażenia.
Moja bransoletka, którą ze stresu gniotłam, mówi sama za siebie.
No moja jest jeszcze w miarę cała. Natomiast mam strasznie sucho w gardle.
Ale ty tak ładnie mówisz, jesteś taka odważna.
Elokwentna. <laughs> Dziękuję.
Jak trochę taka pipeczka mówiłaś.
Dobrze ci poszło. Jezu.